Witam Was. W tym filmiku pokażę Wam, jak poradzić sobie z cieniami na karcie Radeon X1950 w grze Mafia. Na pewno wszyscy posiadacze tej karty mają taki sam problem jak ja, ale znalazłem na to rozwiązanie. Potrzebujemy tylko programu ISD 3D, dzięki któremu możemy grać w okularkach w 3D. Ustawiamy separację na 0% i gotowe. Nasze cienie działają jak trzeba, a my możemy się cieszyć z poprawności cieni. Jeżeli coś jest niejasne lub czegoś nie wiecie, napiszcie mi w komentarzach, a ja postaram się odpowiedzieć. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. A teraz mały pokaz poprawnych cieni.